I wystartował kolejny tandem. Kolejna edycja Firefighters Combat Challenge Łódź. Dzisiaj na rynku Manopointery, wczoraj również, dzisiaj są finały, szesnaście najlepszych zespołów. I już widać, że kręcą bardzo dobre czasy. trzydzieści sekund mija za nami. Przypominam o wynikach na w w w kropka datasport kropka p l łamane przez wyniki online. Kolejna konkurencja. Jakież tempo? siedemdziesiąt dwa kilo do przepchnięcia młotem.
Się odsunę tutaj maleńko.
Szykuje się całkiem niezły czas. Minuta dziesięć za nami. I ostatnia konkurencja. Dajemy, dajemy czadu, dajemy czadu. Będzie świetny czas. Prosimy o mobilizację. Minuta trzydzieści. Jest, mamy świetny czas. Minuta trzydzieści pięć.